Siemaneczko, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z PUBG Mobile na moim kanale. Dzisiaj, ludzie, zagramy sobie na duoski. Ostatnio graliśmy też na duoski, myślałem, że grałem na składy, ale w komentarzach właśnie napisaliście mi, że to jest duoski, więc coś źle tam ustawiłem. Gramy dzisiaj na mapie SANHOK, ostatnio graliśmy na Vikendi. No i ludzie, zobaczymy, jak ten meczyk nam się dzisiaj ułoży. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, żeby być na bieżąco z filmami, no i też możecie wbić na mojego Discorda, gdzie link znajdziecie w opisie, jeżeli chcecie ze mną zagrać. Lecimy na taką bezpieczną troszkę miejscówkę przy bootcampie. Nikogo tutaj poza mną nie widzę na razie, więc sajgę bierzemy na starcie, amunicję sobie do kałacha wezmę. Tu mamy też jakąś pompkę, amunicja do M-ki, więc to na razie wszystko zbieramy. Przydałoby się podnieść jakiś automacik i podjechać pod ten bootcamp, ale na razie spokojnie. Na bootcamp od razu nie lecę, grałem wcześniej parę meczy i powiem wam, że na ten bootcamp oj, ciężko jest mega, ciężko jest mega, ludzie naprawdę biją tutaj. Nie wiem, czy to są boty, czy prawdziwi gracze, ale taki młyn tutaj ze mną robili, że ja nie miałem podjazdu w ogóle, nie? Ze 2-3 fragi się zdobywało, no i miałem podjazd taki, że nie mogłem ugrać więcej, więc albo jestem taki słaby, albo tak dobrze ludzie tutaj już w to grają na tym poziomie, bo parę rank tutaj wbiłem. Dokładnie nie wiem, w jakiej randze jestem, w goldzie chyba już aktualnie, ale widzę, że grają naprawdę nieźle, więc nie ma co tutaj już narzekać. Wcześniej na te boty narzekałem, ale teraz te boty mają wyższy poziom i do tego chyba lepiej jest to wszystko ogarnięte, więc trzeba już przyskilować, jeżeli chcemy sobie tak bić. I też ludzie wpadłem na taki ciekawy pomysł, na pomysł właśnie challenge. Jeżeli macie jakieś wyzwania w PUBG mobilnym do mnie, dla mnie, więc to piszcie w komentarzach. Tak samo robiliśmy z PUBG komputerowym kiedyś, nie wiem, czy tutaj pamiętacie, jeżeli ktoś jest już dłużej na moim kanale, graliśmy właśnie giereczki, wyzwania, które wy pisaliście mi w komentarzach. Ja robiłem Hitman Challenge, że grałem samym pistoletem. Robiliśmy na przykład, że tylko snajperka challenge, giereczki. No i tak samo chciałbym zrobić w PUBG mobilnym, więc jeżeli macie dla mnie jakieś wyzwania, no to liczę na waszą aktywność w komentarzu, no i ja takie wyzwania będę robił. Dobra, podjeżdżamy na tego bootcampa, no. Podjeżdżamy na tego nieszczęśliwego bootcampa, gdzie mnie tak mocno zbili tutaj poza nagraniem. I zobaczymy, jak nam się gierka ułoży. No jak wcześniej sobie klikałem tutaj po 15-20 typów na początku, no to teraz 5 gości to jest max, to już jest taki, wiecie, close wynik, nie? Dobra, tutaj się tłuką po tych hangarach, jednego gościa delikatnie obiłem. Ale on cały czas żyje. Dobra, podchodzimy do cichaczu, żebym dobrze go tutaj wszystko słyszał, nie? Dobra, gdzieś tutaj mamy gości. Tutaj czysto, tutaj też. Najgorsze jest to, że Mega słabo w tej grze słychać, jeżeli gramy na tym emulatorze. Nie wiem, czy tak samo jest na telefonach, więc będę musiał to przetestować w najbliższym czasie. I dobra, to biorę QBZ. QBZ sobie wezmę. QBZ mega lubię w PUBG, jak gram na komputerze. Zobaczymy, jak tutaj nam się będzie grało na niej na mobilce. I tą pompę trzeba podmienić w końcu, nie? Tą pompę sobie podmienię za tą łemeczkę. Tą łemeczkę będę miał na czwórce. Dupcy do nas czerwona strefa. Dobra, ryzykujemy. O! Tam jest gość. Jest typek zmontowany. Wchodzimy teraz w tego bootcampa nieszczęśliwego. W samą centralę bootcampa. I zobaczymy, co tutaj się teraz będzie działo. Czy będzie też taki młyn, czy troszkę poluzowali? O, SKS-ik. SKS-a jak najbardziej chcę. Ale słyszałem jakiegoś gościa już. Ło ty, panie! Ale skampiony był wariat. Oni się podnosili chyba. No i trafiłem na prawdziwych graczy. Boty się chyba nie podnoszą z tego, co wiem. A tutaj się goście podnosili. Uuu lala, było close, było naprawdę close, więc ładujemy w siebie energetyka, bo mi życia trochę goście zabrali. Dobra, więc to biorę, to biorę, to biorę, to biorę. Gripy jakieś się przydadzą. Energetyk, bandaże. Bierzemy M24 za tego SKS-a. O patrz, o masz jaki wypas. No powiem tak, z takim lutem będzie można poklikać. Dobra, spokojnie, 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 wodzu. Nie biegaj za fragami, bo przelewek już nie ma. Jeżeli chcesz coś nagrać dobrego, wygrać, to nie ma co tak biegać bez sensu. O, tu jest gość. Pyk! Dobra, jest czwarty frag na moim koncie. Ale dostał. Dostał heada pięknego. O, wali do nas SKS jakiś z daleka. Więc tutaj za ściankę, leczymy się. No i patrzcie ludzie, no to jest cały czas młyn. Zauważcie, że to jest wieczny młyn. Tutaj cały czas ktoś strzela, cały czas ktoś coś pruje do nas. Nie wiadomo z której strony, więc te drzwi zamykamy i tutaj coś się dzieje ciekawego. Gdzie ten gość strzelał? Gdzieś niedaleko. Możliwe, że na tych hangarach gdzieś. Dobra, więc teraz przechodzę tutaj na ten budynek. Tutaj czysto. Gdzieś ten SKS bił do mnie z tamtej strony, więc warto ogarnąć. Na razie nikogo nie widzę. Jest kask 3. Oj, tą trójeczkę bym wziął sobie chętnie. Dajmy energetyka w siebie. Trzeba HP odnowić. To jest kolejny energetyk, więc go bierzemy. Pyk, włączę sobie czat, żebym słyszał. A, dobra.
To tak nie działa. Bo chyba też mnie będą słyszeć. Goście jak gadam, a ja to aktualnie <clears throat> nagrywam, więc nie byłoby to za ciekawe. Dobra, kask trójkę biorę, kamizelkę dwójkę biorę, Factory New. I szukamy tego gościa z SKS-em. Skąd ten wariat do nas strzelał, my friendo? Gdzieś go tutaj za plecami słyszałem, nie? Ale nie widzę, no tą mapę patrzę. Też pisaliście mi właśnie w komentarzach, żebym patrzył często na tą mapkę, bo na tej mapce czasami więcej widać niż normalnie, nie? Niż normalnie jesteśmy w stanie zobaczyć. Bo ono naprawdę dobrze nam tutaj wszystko pokazuje. A tam flara poleciała, więc w tym kierunku tej flary chciałbym się udać, tylko mamy czerwoną strefę tutaj na sobie. I tak się boję trochę wystawić mocniej, żebym nie dostał od niej zaraz. Tych przeciwników nigdzie nie widać. Na radarze też nic nie widzę, tak cały czas zerkam. Dobra, ile mamy fragów aktualnie? 4 fragi, 36 osób w grze. Więc wynik nawet spoko, ale, no jest niedosyt. Przydałoby się tutaj trochę pofragować tych wariatów. Dobra, czerwona strefa naparza. Musimy się ratować. Uciekam do domku jednak. Ja mam pecha do tej czerwonej strefy ostatnio. Więc uciekamy do domku. Auto open nie zadziałał. Uciekamy do domku. Szybka obczajka, czy nikogo tam nie ma. Tam poleciała ta flara i tą flarę chciałbym sobie ogarnąć. Chciałbym tam podbić do tych typów, ale nie dam rady teraz, bo ta czerwona strefa mnie zablokowała. Mogłem szybciej biec, to może byśmy się wyrobili. Luneta 6 jest przede mną, więc ją muszę zawinąć. Ostatnio krzyczeliście dużo właśnie, dlaczego nie podniosłem kara, dlaczego nie bierzesz kara, kara weź jełopie i tego typu rzeczy były w komentarzach, więc teraz ludzie tego kara sobie wezmę. Dlaczego tego podnieść nie mogę? Gdzie jest ten scope 6? A, podniósł się już, dobra. Więc teraz karą nie będę grał, tylko M24 wezmę. To jest taki zamiennik kara trochę. I będziemy tym grać. Jak tak chcecie, to spoko. Wolę ogólnie w tym PUBG mobilnym grać tymi automatami, te snajperki to są takie trochę... No są fajne, ale lepiej się gra automatami właśnie, bo tutaj takiego rozrzutu nie mamy i jest dużo łatwiej trafić przeciwnika, ale z drugiej strony, jeżeli trafimy takim, moi drodzy, karem, czy takim M24, no to mamy szybkiego fraga na naszym koncie. Dobra, wsiadamy na motorek. Jezu, na tej kamerze FPP na motorkach jeszcze na tym PUBG mobilnym nie jeździłem. Ale podjedziemy sobie w okolice zrzutu. Czekajcie, E to jest do przodu, dobra, QE, tutaj mamy na przerzut opon. Kół, dobra, więc jedziemy tutaj w kierunku Paradise'a.
Paradise Resort będzie, wydaje mi się, jak najbardziej sensowną miejscówką. Jezu, jak zarzucę tym motorem. Motocyklem. Masakra, dobra. Słychać jakieś strzały tutaj z przodu. Jest gość na blisko. Dobra, wyskakuj stąd. Halo, czemu ten celownik tak uciekł? Dwóch gości tam pod drzewem siedzi, widzieliście to? Tu jest trzeci. Ale młyn. Ale jest jazda. Tam jeszcze inny teamek podjeżdża. Zostaw go, powiedziałem, to jest mój frag. Dobra, dobity i za tym kamieniem jest typ. No i nice! 7 killi na moim koncie, wszystko siadło. Jeszcze jeden gość powinien być. Gdzieś w tych okolicach. Bo tu było dwa teamki. Tu mieliśmy spotkanie dwóch teamków. Udało się to przeciąć. Gościowi fraga też nie zaliczyło, bo mu go zakosiłem sprzed nosa. Więc gościu, jesteś tutaj bez fraga. Było się sadzić? No nie było się sadzić, ale fragi zawsze spoko, znam ten uczuć. Kiedy chcesz sobie pofragować, wjeżdża ci na przykład jakiś typ na plecy i przez to wtapiasz grę. No często, często to się zdarza w Fortnite, jakie to jest częste, o panie. Tam to już jest w ogóle masakra. Dobra, idziemy na Paradise'a, no w końcu na tego Paradise'a trzeba podbić. 7 fragów, 16 osób w grze. No szybko się wybili, szybciutko. Tych fragów za dużo nie zdobyliśmy. Więc ale nie zdobyliśmy tych fragów, dlatego że tak spokojnie zagrałem trochę, więc za bardzo za fragami nie latałem, za bardzo tutaj też tak nie śmigałem, nie wiadomo jak, no i tak wyszło jakoś, no. Dobra, idziemy do przodu, no tego Paradise'a jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek musimy, ale czuję, że tam będzie młyn i czuję, że na tym Paradise'ie mogę zginąć. Nie wiem czemu, ale czuję, że mogą mnie tam wyklikać. Mogę trafić na dobrych przeciwników. Jezu, kolejna czerwona strefa. Ile tych czerwonych stref na mnie będzie leciało? Jest jakaś, nie wiem, zemsta za to, że gram na emulatorze, czy co jest grane? Ale ogólnie gram z ludźmi, co grają też na emulatorach, więc lightowo. Gram na oficjalnym emulatorze od Tencentu, nie, więc to jest tak zrobione, że jeżeli gramy na oficjalnym emulatorze Tencentu i nie gramy z ludźmi, nie łączymy się w duo z ludźmi, którzy grają na telefonach, no to również my nie dostaniemy takich graczy w teamie, więc o, tutaj kogoś słyszałem. Jest gość. Jezu, ja go nie widziałem na początku. Tak się sniki przyczaił zza krzaka.
Że go nie widziałem, ale... Dobra, zmontowany typ. Frag grenade'a biorę. Na czwóreczce mamy te granaty, więc tego granata trzeba będzie może gdzieś zapodać zaraz. Jak jacyś goście będą kampić albo będą nas próbowali dojeżdżać, nie? Tutaj czysto. Dobra, wrzućmy takiego standardowego granata. Ten granat to jest mój ulubiony i często on wchodzi. No wydupcy za dwa fragi. Aj, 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 nikogo akurat tam nie było. Tutaj czysto. Tutaj też. Dobra, energy drink. O, Jingle Bells, podnieśliśmy te dzwoneczki. Więc tymi dzwoneczkami będziemy mogli sobie odblokować jakieś skiny chyba z tego, co się orientuję. Dobra, 10 osób w grze, 8 fragów. Gdzie są przeciwnicy? Halo, halo, PUBG. PUBG, dajcie mi przeciwników. Czy ja na ten dach mogę wyjść z tej strony? Na komputerze się da. Tutaj też, tylko tutaj trzeba chyba obiec z tej strony. Dobra, jest git. Idziemy na ten daszek. No z tego dachu. Wow. Nie da się tam przejść. Ulala, a to troszkę inaczej movement działa w tym PUBG jednak niż na PC-owym. Myślałem, że to tak samo będzie działało, ale jednak też nie da się. Nie, nie da się, dobra. Może jakoś się da, ale nie chce mi się bawić ludzie, bo fragi uciekają. Zostało nam jeszcze 10 osób tylko, więc to już nie jest tak dużo. O, chyba widziałem jednego gościa z przodu. Rzućmy mu tam granata. Mega długo te granaty się tutaj przemieniają, przestawiają jakby. Sekunda, dupnęło. Ale fraga nie ma. Wydawało mi się, że za tą górką jest gość. Dlatego idziemy i obczajamy. Tutaj clear, tutaj clear. Tu też jak najbardziej czysto. Tam też. Tam też, dobra. Strefka kolejna dochodzi. Przeciwników brak. Możliwe, że się jeszcze nie zrespili. Ale tak to jest w tych gierkach czasami, gdzie są boty. Tak samo mamy z Roe. Tylko w Roe giną ludzie w strefie, tutaj ludzie w strefie nie giną, więc są jakieś plusy większe tych botów, jeżeli chodzi o tą gierkę. No i dobra. No i zobaczymy, gdzie są ci przeciwnicy nasi. Idziemy do środka zony. No 10 osób, 10 osób. Najgorzej będzie, jak mi się zrespią na plecach, nie? Na plecach mi się pojawi dwóch gości, szybko mnie zmontują i wtedy będzie mega unluck. I tak się może też zdarzyć, tak się może też zdarzyć, więc zobaczymy.
Dobra, tutaj czysto. Na alcie delikatnie się rozglądam. Cały czas te 10 osób. Ani jednego strzału nie słychać. Żadnych oznak życia też tutaj nikt nie daje. Więc na razie bezpiecznie. A mamy dwie ostatnie strefy. Chyba z tego, co widzę, więc możliwe, że zaraz ci przeciwnicy się nam tutaj gdzieś pojawią, bo już powoli trzeba zmierzać w te środkowe zonki. To jest Sanok, na Sanoku to strefa szybciej idzie, więc powinniśmy kogoś spotkać zaraz, bo normalnie no aż jakoś dziwnie się tak zrobiło, nie? Tyle czasu bez przeciwnika. Jest! Jest jeden frag! Jest jeden frag, to nawet knock jest, nie frag, więc już jakieś coś się zaczęło dziać. Nie wiem, czy tam nie leży pod domkiem ten gość. Nie, dobra, to są schody. Jeżeli to byłby typ i bym zawinął tego fraga im, ale to byłby unluck, nie? I później dojechał ten teamek. Ale dobra, jest cały czas 10 osób, więc był knock, nie ma fraga. O, są strzały na górce. Jest w końcu frag, jest w końcu frag, jest w końcu ubity gość. Nawet dwóch, więc jeden teamek zmontowany. Musimy podjeżdżać pod tą górkę. Na wprost nas są strzały. Gość strzela z jakiegoś MK14? Z tego, co słyszę po dźwięku broni. Więc zobaczymy. Dobra, gdzieś tutaj blisko powinni już być. Jest gość. Hello! Jeden zmontowany. Biegnie drugi, biegnie drugi, więc pyk, M24. Pyk mu raz. Ole, dostał w łeb! Dostał gość headshota na milion milionów procent. Headshot strzelony był za tą skałką. Dobra, energetyka sobie wezmę. Ale też mnie szybko przymierzył strasznie, zauważyliście to? O, jest dojazd nejdami. Nejdami chcą mnie wysadzić, patrzcie, grają. Więc chyba trafiłem na prawdziwych graczy. Spokojnie, teraz muszę zagrać. Gdzie uciekasz? Oj, z lekko tylko obity, lekko obity, nie trafiłem go. Podnieśli się i będą dojeżdżać tutaj z tych skałek. Mam nejdy jeszcze? Nie mam nejdów. Tam jest drugi. Dobra, pyk. Pyk mu! Raz dostał. Dobra, nie wychyla. Teraz drugi powinien. Dostał? O ty, panie, jak mnie teraz mocno obił. Granatami grają mocno, więc trzeba na to uważać. No powiem tak, w komputerowym PUBG zrobiliby chyba questa na te nejdy. Bo trzeba rzucić 10 granatów. No ładnie, ładnie, naprawdę ładnie klikają, więc No, wyklikali mnie. Wyklikali mnie taktycznie. Co oni mieli za bronię? Spectata sobie włączę. RSA, jakiś teamek cały. Ten miał QBZ, a ten drugi co miał? Jak to zmienić teamki? Switch na tego drugiego ziomeczka. MK14, no. Więc goście naprawdę ładnie klikali. Oczywiście ludzie, jeżeli wam się materiał podoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego, cześć wam!